Puls Tygodnia dla dorosłych. Pierwszy w historii świata podcast dla ludzi.
Zasubskrybujcie ten kanał, obserwujcie nas, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapkę w górę, a teraz ruszamy.
Jeśli jesteście człowiekiem, możecie oglądać.
Słuchajcie, dwa najważniejsze tematy tego tygodnia, czyli reprezentacja Polski i ekspoze premiera Donalda Tuska.
I szczerze powiedziawszy, nie wiem, co się oglądało gorzej.
Ale ekspoze premiera było krótsze, dlatego premier dostaje od nas 2 punkty, bo on się w godzinie zmieścił, a nasi piłkarze z Finlandią jednak się męczyli przez 90 minut, czyli to jest jednak.
Tak. Brawo, brawo. O. No. No tak. Więc jak ktoś zapadł w śpiączkę tydzień temu, teraz się obudził i będzie próbował ogarnąć, co się działo przez ten tydzień w naszej kadrze piłkarskiej, to mu to rodzina przez miesiąc będzie rozpisywała.
Mhm. Ale mecz z Finlandią, wybitne widowisko.
Wspaniałe!
Przegraliśmy tutaj, informacja dla niezorientowanych, 2-1, ale w pięknym stylu.
Wspaniałym, wspaniałym. Ostatnio tak się męczyłem oglądając szwedzki dramat psychologiczny, ale to tylko dlatego, że on był po szwedzku i nie było napisów.
Różnica była taka, że w szwedzkim dramacie psychologicznym jednak ktoś gra.
Tak.
Tak.
I nawet ktoś grał dobrze. Wprawdzie <laughs> drugoplanowe role, ale w meczu polskiej reprezentacji nikt nie grał dobrze.
Ktoś dobrze gra. Ale dobrze, no. Tam kiedyś widziałem szwedzki dramat psychologiczny, to baba szła z ulem przez plażę i to długo szła.
Mhm.
Wiesz, ile to się trzeba nagrać? No.
No to mniej byś się zmęczył niż oglądając Polska-Finlandia, ale ja chcę dla potomnych zostawić cytat z Jana Bednarka, czyli kapitana w tym meczu Polska-Finlandia.
<laughs>
Jeśli ktoś na przykład obejrzy ten odcinek po 80 latach i będzie się zastanawiał, dlaczego nasi tak grali,
Mhm. Miejmy ten cytat w naszym podcaście.
to on w TVP Sport wytłumaczył, dlaczego przegraliśmy. Ciężko mi zebrać myśli.
Aha.
Wiele analiz odbywa się w mojej głowie.
Piękne.
Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to, że zostaliśmy spolaryzowani jako społeczeństwo. Jesteśmy w złym momencie jako Polacy. Cały czas mówię o meczu Polska-Finlandia.
No.
Zaszło to za daleko. Musimy zresetować nasz tok myślenia. Jesteśmy zbyt pięknym narodem, żebyśmy robili to, co robili.
To piękne.
Piękne.
Słuchajcie, ale to, czyli znamy przyczynę porażki. Jesteśmy po prostu w złym miejscu jako Polacy.
No. No <laughs> tak.
<laughs> Ale pan Bednarek tak bredzi, że ja przed nim widzę no wielką, wspaniałą polityczną przyszłość.
Tak, ja obstawiam, że któraś strona polityczna go wystawi w następnych wyborach prezydenckich.
Na pewno.
I będzie miał szansę. Też piłkarsko zaangażowany.
Jeżeli pan Karol po ustawkach miał szansę, to przecież tutaj po czymś takim to...
Chociaż pan Bednarek chyba nie brał udziału w ustawkach, no. No w każdym razie, probierz po tym widowisku sam poddał się zdymisjonowaniu.
I się zdymisjonował.
Ale z własnej woli się dał zdymisjonować.
No, tak trochę nikt go nie lubi. Wcześniej tam ten lewy, prawda, powiedział, że on nie będzie grał, jak jest probierz.
No tak. No ale słuchajcie, teraz Kamil Grosicki, który ostatnio przecież wielkie pożegnanie w meczu z Mołdawią.
Żegnał się.
I teraz mówi, że jak nowy trener będzie go potrzebował, To może wrócić, bo potrzeba doświadczenia.
To ja bym jeszcze, jak skoro potrzeba doświadczenia, jeszcze kilka powrotów bym widział. A może na przykład pan Tomaszewski.
Tomaszewski Jan.
Może Grzegorz Lato.
Tak.
Zbigniew Boniek jest na podorędziu, w kontakcie cały czas z piłką, prawda?
A Olisa Bebe.
O, a i Rasiad był taki.
<laughs> Potrzeba doświadczenia.
Borubar, dokładnie.
Potrzeba. Myślę, że wyniki dużo by się nie różniły.
A o ile zabawy byłoby więcej.
Dokładnie.
Poza tym, jak grupa oldboyów dostanie łomot, nawet od Finlandii, to nie ma wstydu.
Mhm.
Jest wesoło, hi, hi, ha, ha, idziemy na piwo.
Nie. Człowiek by z przyjemnością to oglądał.
Nie ma smaku, nie? <laughs> Nie, nie ma.
Nie, ale skoro szukają trenera, to przypominamy, Olbratowski Tomasz jest do wzięcia.
No. Dokładnie. I to Tomasz Olbratowski był trampkarzem unitarnów, więc on w piłeczce ma pewne rozeznanie.
Mhm.
On widzi te różne takie tematy.
Wyniki dużo by się nie różniły, przypomnę, a byłoby śmieszniej.
Czyli oldboye z Olbratowskim na selekcjonerze. Kurcz.
No, słuchajcie, jest taka możliwość, że dzisiaj go nie ma w Pulsie Tygodnia właśnie dlatego, że pojechał się dogadywać z prezesem Kuleszą.
No. No, przypadek? Nie sądzę.
No.
Z prezesem Kuleszą albo z premierem Donaldem Tuskiem.
O.
Bo ja mam tutaj fajny nagłówek wynotowany z tego tygodnia. To jest piątkowy nagłówek. Łapanka na rzecznika rządu. Ha. Premier szuka kogoś, kto opowie o sukcesach jego gabinetu.
Wspaniale, czyli Olbratowski albo idzie na trenera reprezentacji Polski, albo na rzecznika rządu.
Tak. Tak, natomiast jeżeli rzeczywiście szukają nowego rzecznika rządu, to ja mogę opowiedzieć o dokonaniach tego rządu, tylko no nie jestem pewien, czy to jest akurat to, co ten rząd chce usłyszeć. Bo, <laughs> czy o takich osiągnięciach chce, żeby było głośno.
Ale specjalnie dla was, oglądających Puls Tygodnia, poświęciłem się, obejrzałem mecz Polska-Finlandia i obejrzałem całe expose Donalda Tuska.
Tak. Jeżeli tak macie wrażenie, że Jacek jest taki trochę niewyspany, rozdygotany, że to nie jest to, no to właśnie dlatego. Przepraszam, to gorzej miał tylko ten prokurator, który musiał obejrzeć 3000 godzin nagrań tego jaszczura i z kolegą. Kojarzycie takich tych dwóch świrów, blogerów, tam kamratów?
Kamraci.
To podobno prokuratura obejrzała wszystko, co oni wypuścili do internetu.
No. No.
Masakra.
To jeśli chodzi o expose Tuska, 58 minut.
No.
I tak, chwalił się 800+.
A no to fajnie, to słusznie.
Fajnie. Które przegłosował PiS. Z wielkich inwestycji to wymieniał CPK.
A tak, ale ja w ogóle czytam wyliczenia.
No.
I w wyliczeniach jest tak, że w 58 minut słowa PiS pan premier Tusk użył 32 razy.
No. 32, czyli częściej niż raz na 2 minuty.
Tak, a to też to jest miarą, że tak powiem, nowości otwarcia, bo to jest nowe otwarcie. To jest świeżość po prostu absolutna.
Takie nowe otwarcia to my lubimy, bo tak, tamci przez 8 lat mówili, że wszystko to jest wina Tuska.
Dokładnie. No.
A ci będą przez kolejne miesiące tłuc, że wina PiS, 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 PiS.
Ale to też fajnie, że w tej Polsce nic się tak nie zmienia, że jest jakiś taki konstans, nie?
I to jest piękne.
Potem się zmieni władza, będą znowu mówili, że Tusk, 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 Tusk.
I jak oglądasz mecze reprezentacji Polski, też wiesz, że nic się nie zmienia.
Kompletnie.
Fajnie, że mamy w Polsce coś stabilnego.
Chyba że Olbratowski zostanie trenerem, selekcjonerem, to wtedy zobaczycie, że drgnie w rajstopach. Drgnie w rajstopach, ja wam to mówię.
<laughs> Ale z fajnych rzeczy, które się nie zmieniają, internet przypomina, równo 20 lat temu Platforma Obywatelska szła do wyborów z planem likwidacji parku rządowych limuzyn.
Tak, i słuchajcie, i najważniejsze, że się udało.
Udało się.
Bo dzięki nim, dzięki ich wysiłkom, dzięki zaangażowaniu i
Latom.
rokom ciężkiej pracy oraz, bo nie, że PiS też na tym polu ciężko pracował przez dwie kadencje.
Latom nawet. Grzegorzom latom.
Naprawdę PiS robił co mógł i udało się i zlikwidowano park rządowych limuzyn.
Tak. Tak. Mhm.
Zamiast tego mamy las rządowych limuzyn.
Ja
I ci pracowali po prostu.
wpisałem to w internet, no bo chcieliśmy sprawdzić po 20 latach, jak się pozmieniało, czy już parku rządowych limuzyn nie ma.
To. No nie jest las.
Wyskoczyło mi, że flota rządowa to 2142 samochody.
2142 to są samochody rządowe.
Tak, ale zagłębiłem się dalej i demagog.org.pl to policzył i jak dodać samochody ZUS-u, Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, Autostrad, Lasów Państwowych, Urzędów Wojewódzkich i tak dalej, to łącznie do dyspozycji urzędów wyjdzie ponad 5900 pojazdów.
5900 pojazdów. I to wszystko jest takie fajne, bo to z importu.
5900 pojazdów.
Nawet jakby chcieli jeździć krajowym, to nie mogą, bo inne ekipy też pracowały nad tym, żeby tu nic nie było.
I w ten sposób my, Polska, mówimy całemu światu: patrzcie się tu, cieniasy.
<laughs> No.
Stać nas, zagraniczne żebraki.
No. No. Który rząd ma, która władza ma sprowadzonych 6000 aut?
No.
Żadna! A my? I dla odmiany, to jest jeszcze dla odmiany, słuchajcie, teraz będzie tania demagogia.
No.
Dla odmiany w Polsce mamy 1664 karetki.
I 5900 pojazdów rządowych. No, to dobrze, ale to jest dobrze, bo jakbyśmy mieli więcej karetek, to więcej ludzi by chorowało.
To dobrze, dobrze, dobrze.
Bo to by kusiło.
Kusiło, tu ludzie by dzwonili jak porąbani. O, coś mi się stało, odpadła mi głowa, przyjedźcie karetka.
Tak.
Tak to nie.
A teraz wiesz, że nie będziesz dzwonił z głupią głową, bo nikt nie przyjedzie.
Bo po co? Bo, a jak już to jeszcze cię obciążą, bo to po co to cię to do głowy obciętej karetka?
No.
No to z reklamówki się idzie.
I przyjdź na SOR, poczekaj i jakby mamy to.
Dobrze, teraz troszeczkę lżejszy temat w Pulsie Tygodnia.
Aha.
Nasz ulubiony konkret ze tych słynnych obiecanych 100 konkretów, konkret numer 68.
Mhm. Ale też nie można powiedzieć, podobno obliczono, że ze 100 konkretów rząd Tuska spełnił na razie Około 30.
A to i tak dużo.
No.
Znaczy nie w 100 dni, bo tam było na 100 dni, ale spełni.
No, ale, no.
Dobra, konkret 68.
O, to ten im wyszedł najlepiej.
Bo to jest konkret, cytuję, o transparentnych konkursach i kompetencjach, a nie w znajomościach przy obsadzaniu spółek Skarbu Państwa. I się okazuje, że ten konkret działa na pełnej.
Mamy dla was nowości z czerwca. Córka działacza PSL, doradcy Władysława Kosiniaka-Kamysza, została wiceprezesem KGHM.
Super.
No.
I tu pani minister klimatu Paulina Hennig-Kloska, komentując to, mówi: dzieci polityków, rodzina polityków też ma prawo gdzieś pracować.
Dokładnie.
Dokładnie.
Dokładnie to samo pani Paulina mówiła, jak spółeczki przez 8 lat obsadzali krewni i znajomi Prawa i Sprawiedliwości.
Dokładnie to samo mówiła, a tak naprawdę to nie.
A wtedy akurat nie mówiła.
Tak, wtedy nie, ale no to wiesz, no.
Ale dla odmiany zastępcą dyrektora Centralnego Ośrodka Informatyki został politolog Marcin Anaszewicz, eks-wiceprezes partii Wiosna, <laughs> kolega Roberta Biedronia, tak czytam w sieci.
Koledzy też mają prawo gdzieś pracować, jakby to powiedziała pani Paulina Hennig-Kloska.
No. Ale dla odmiany przetarg na obsługę prawną Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wygrała kancelaria męża wiceminister spraw zagranicznych z Polski 2050.
Dla odmiany teraz. Mężowie też mają prawo gdzieś pracować, że tak sparafrazuję panią minister Paulinę. Też mają prawo.
To ja słuchałem ekspoze premiera.
No.
Profesjonalizacja spółek Skarbu Państwa. Ten proces postępuje. To jest z najnowszego ekspoze Donalda Tuska. Jestem bardzo wyczulony na każdy sygnał nepotyzmu, tak dodał premier Tusk.
Cicho. Absolutna racja.
No.
Bo zauważmy, że lud pisowski w spółkach to był dramat.
Bo był.
Niekompetencja i partactwo totalne.
Mhm.
Natomiast lud kaowski w spółkach Skarbu Państwa to jest profesjonalizacja. Profesjonalizacja.
Ale z drugiej strony dzięki temu spełniają inny konkret.
Jaki?
Ludzie mają pracę, bezrobocie spada.
O. Dokładnie.
A przecież oni też mają prawo gdzieś pracować.
Poza tym pisowskie ludzie się obłowili przez te 8 lat.
No.
To teraz niech se ktoś inny posiedzi.
No.
No nie, no to ludzie. No przecież o tym były te wybory.
Ale rząd zajmuje się poważnymi sprawami.
Całe szczęście.
Dariusz Klimaczak, minister infrastruktury z PSL-u, powiedział w wywiadzie: myślimy o zimie, o wyjazdach na narty. Moim celem jest stworzenie pociągu do Włoch i Austrii. Ministrowie są od spraw trudnych, będę próbował utworzyć połączenie. Jest bardzo duże zainteresowanie. Mam nadzieję, że uda się dopiąć, tak powiedział w wywiadzie u Rymanowskiego.
Ludowiec, minister od spraw trudnych, tak?
Tak.
Będzie pociąg do Włoch i Austrii robił z myślą o nartach.
Bo ministrowie są od spraw trudnych.
No, od spraw. Słuchajcie, ale jest jakieś pocieszenie w tym, że ta elita z Warszawki, ona też jest tak samo wykluczona komunikacyjnie jak mieszkańcy Polski B.
Ta politycznie wykluczona elita polityczna, tak.
Tak, tak, tak.
Panie ministrze, jeszcze tylko obmyślić, jak tym pociągiem rozwozić ziemniaki po DPS-ach, I mamy to.
No, no. Dokładnie. I mamy to. Rzecznik rządu, pociąg ziemniaki DPS i jest pozamiatane i można śmiało czekać na kolejną kadencję.
No.
Nic więcej nie trzeba robić.
Przeglądaliśmy też dla was Twittera, czyli Xa. Przeliczcie głosy. Cały czas w tym tygodniu głośno w internecie. Fani Rafała Trzaskowskiego chcą albo ponownego liczenia, albo powtórki.
Dużo by opowiadać. W każdym razie, słuchajcie, gdyby tak się okazało, że PiSowi się udało skręcić te wybory, to my powinniśmy trafić do księgi Guinnessa, bo będziemy chyba jedynym krajem na świecie, gdzie opozycja skręciła wybory.
No.
Nie było czegoś takiego.
<laughs> Powinniśmy być w Księdze Rekordów Guinnessa i to złotymi zgłoskami zapisani.
Obowiązkowo. Zaczynać tę księgę powinniśmy. Strona tytułowa, Guinness i potem jesteśmy my.
Wiecie co? Trzeba było znów zawołać pana Sasina, dać mu te 70 baniek.
Tak.
Niech stracimy.
Te na wybory kopertowe.
Tak.
Tak.
Mniej by było zamieszania.
Dokładnie. A tak to policzcie głosy, policzcie głosy, tam Roman Giertych, silni razem, policzcie głosy.
No.
Jacek Sasin by załatwił sprawę, a nie.
Dokładnie. Ale słuchajcie, jeśli chodzi o PiS, to w tym tygodniu mocne wejście miała posłanka Magdalena Filipek-Sobczak z Prawa i Sprawiedliwości. Na jej koncie pojawił się post podsumowujący ekspoze Tuska.
Tak, super, taki świetny, tylko że ona wrzuciła ten post z poleceniami dla czata GPT, dla sztucznej inteligencji. I tam szło tak. To było polecenie dla czata. Jesteś posłem opozycji PiS. Zrób krótki, mocny post. Skup się na kłamstwie i manipulacji i że demagog to sprawdził. <laughs>
Po tej prośbie czat GPT skonstruował post. Oczywiście już zniknął z sieci, ale no nic w sieci, nie.
No ale to internety nie płoną. Słuchajcie, nic PiS ostatnio nie robi.
Nic.
Siedzą, pierdzą w stołek, tak? Po 8 latach wytężonej pracy w spółkach Skarbu Państwa. I myśleliśmy, że chociaż to przypieprzanie się do Tuska, że to robią, sami się tym zajmują, że tutaj
Tak. Znaczy, powinni już być w tym dobrzy, no robią to od tylu lat.
powinni być najlepsi w świecie, no.
Ale nawet to potrafią spieprzyć.
<laughs>
Gromkie brawa.
Wystawił im premier darmową piłkę, nie? Nic tylko do pustej bramki.
Tak.
I
Jesteś posłem opozycji PiS. Zrób krótki, mocny post. Skup się na kłamstwie i manipulacji i że demagog sprawdził. Brawo.
także ten...
I, znaczy jeszcze jakby to zrobiła, to jeszcze luz. <laughs> Ale wrzuć to razem z promptem. <laughs> Tu, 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 tu. Dobra, ale ja teraz będę chwalił.
Sieczy w ogóle, że...
Nie, ja teraz będę chwalił.
A, dobra.
Rząd będę chwalił. Żeby nie było, że uchwalane są tylko głupie przepisy.
No, w końcu.
Przepisy w sprawie danych o emeryturze w aplikacji mObywatel trafiły do Sejmu.
No.
Chodzi o to, żeby każdy z nas w telefonie mógł sobie sprawdzić, ile ma zebranych środków na emeryturę.
i jakiej emerytury może się spodziewać.
To jest dobre, to jest super, to jest nowoczesne, tylko ja się boję, że jak ludzie zobaczą, ile tam mają naskładane w ZUS-ie, to wyjdą na ulicę w akcie rozpaczy i desperacji.
To jest dobre. Ja wam powiem, bo na razie to można sprawdzić sobie na PUEZUS.
Można.
Sprawdziłem i aż sobie schowałem do świnki skarbonki 10 złotych.
No.
Że jak już przejdę na emeryturę, na taką jak mi wyliczył ZUS, to że będę miał na ryż.
Żeby coś mieć. Ale to ja też sprawdzałem w półę i też nie jest dobrze.
Jeden.
Ja liczę na panią Gajewską, że mi podrzuci ziemniaki raz na czas do DPS-u.
No ale posłuchajcie, bo
Jak już oddam mieszkanie prezydentowi, nie?
dotąd coś tam ZUS raz do roku wysyłał.
Wysłali takie pismo, tak.
Czytasz, nie do końca rozumiesz, co tam jest napisane, myślisz sobie, chyba nie jest możliwe, żeby taka kwota po 40 latach odkładania na emeryturę.
Albo że na poczcie zero zabrali gdzieś tutaj, albo ktoś zapomniał o zerze.
Tak, i rzucasz ten papier w kąt, no i wracasz do przepuszczania pieniędzy na jakieś głupoty typu jedzenie, pantofle.
Czynsze.
Tak.
A teraz to wszystko, te informacje o zebranych środkach będziemy mieli w komórce czarno na białym.
Tak.
Z elementami kolorowymi.
No.
Powiem wam, że coraz mniej mi się ten mObywatel podoba. Jak tam była recepta i samochód, to było fajnie.
Tak.
A teraz?
Tak, bo jeśli chodzi o aplikację, to na przykład na aplikacji Instagram nic o emeryturze nie piszą.
Nie, ja tam wchodziłem, nic nie ma.
No.
I ładne życie kolorowe jest. Po co to ludzi straszyć w aplikacji jeszcze?
No. A nie, no tak naprawdę to dobry pomysł, tylko nie wiem, czy jest sens ludzi straszyć, żeby przez najbliższych kilkanaście, kilkadziesiąt lat żyli w takiej wiedzy,
Ludzie. Że tam, no, że
że będziemy wszyscy głodować na emeryturze.
była taka piosenka wesołe jest życie, staruszka. To nie jest wesołe, nie.
No to nie. To nie. No jak wejdziesz na PUEZUS, to nie jest.
To zobaczysz, że nie jest.
Ale jak wejdziecie sobie już na przykład na te aplikacje w telefonie, typu Instagramy, to polecamy Instagramy radiowców bez cenzury.
Tak. Czy Jacka Tomkowicza, czy nawet Tomasza Olbratowskiego, żeby daleko nie szukać.
O, Przemysława Skowrona. Może, dokładnie, możecie tam sprawdzić, czy już podpisał umowę z Kuleszą, czy jeszcze nie.
Czy raczej z rządem, bo idzie na rzecznika.
No.
A są tam też różne zdjęcia na Instagramie. Dużo zdjęcia to jest taka baza tam.
Są. Tak.
Na przykład są zdjęcia z wakacji w Mielnie, słuchajcie.
Znaczy, my z wakacji w Mielnie jeszcze nie mamy, bo musielibyśmy wziąć chwilówkę.
Dokładnie, a my musimy teraz oszczędzać na emerytury, bo wiemy, jakie będą. 40, to jest cytat z internetu, z raportu. 40% Polaków chce w tym roku wyjechać na wakacje za granicę i to jest 2 razy więcej niż rok temu.
Aha.
Dacie wiarę? Ludzie jeżdżą za granicę.
Widocznie sprawdzili ceny hoteli nad polskim morzem, w polskich górach, na Mazurach.
Tak, a ludzie też pamiętają, po ile były na przykład gofry ze śmietaną i rurki rok temu i 2 lata temu nad morzem i wiedzą, że w tym roku na pewno taniej nie będzie.
I 40% Polaków doszło do wniosku, w tym roku może przyoszczędzimy na Majorce.
I tu temu wniosku to nie sposób odmówić logiki.
Tak. No bo tak sprawdzasz, nie? Tydzień w przyczepie kempingowej z lat 80.
Sprawdzaliśmy, najtańsza oferta na Mazurach.
To akurat w Mielnie było. Ja to patrzę w Mielnie.
To było, a to Mielno było.
Za tydzień 4000.
W przyczepie z lat 80.
W przyczepie.
To tam nawet jak dobrze wywietrzysz, to no widzisz te 40 lat spania różnych gości, nie?
Bez śniadań. Dolicz sobie dojazd do tego Mielna.
Mhm. A benzyna nie jest tania.
Dolicz sobie wyżywienie, nawet jak będziecie jechać na paprykarzu szczecińskim. No to ci wychodzi Costa Brava.
I to taka całkiem elegancka, z przelotem.
No, znaczy nie apelujemy tak niepatriotycznie.
Nie.
Fajnie by było, żebyście pojechali nad polskie morze, na Mazury i w polskie góry.
Bo Polska jest śliczna i nasze morze też uroczo faluje.
Ale komuś się już coś lekko popierdoliło, jeśli chodzi o ceny.
Ale to nie tylko problem jest z cenami wakacji.
No.
Ja tu mam nagłówek z internetu. Wzięli kredyt na wesele, z kopert nie zwróciło się nawet za rosół. No i z myślą o pulsie tygodnia tam kliknąłem i to jest tak, okazało się, że para młoda, niestety nie piszą skąd, oszczędzali pieniądze przez 2 lata, wydali całe te swoje oszczędności na wesele, dodatkowo pożyczyli 100 tysięcy złotych.
Aha. Aha. Aha.
Zrobili takie naprawdę jakościowe wesele.
No, z rozmachem. Nawet z fotobudką.
Ze wszystkim. I
I z wiejskim stołem.
z wiejskim stołem, wszystko mieli.
Z wiejskim stołem.
I po weselu sprawdzili koperty i mówią tak, cytuję, od 80 osób dostaliśmy raptem 7 tysięcy złotych.
Mają młodzi problem ze znajomymi.
O, i to poważne. Dokładnie.
No.
Mogli nas zaprosić.
Tak.
To by mieli 7 tysięcy i kubki na przykład radiowców bez cenzury. To takie, co trzeba kupować na Patronite, a tu by mieli za darmo.
No. Tak.
Dokładnie. A my jeszcze byśmy jako konferencjerzy byśmy tam coś powiedzieli.
Tak. Jeszcze by dostali może nawet koszulkę Lubisz Bigos.
Na przykład.
No.
No to piękny prezent weselny.
Nasze gadżety na Patronite radiowców bez cenzury.
Tylko mnie jedna rzecz niepokoi tutaj w całej tej historii.
No.
Oni mówią, że 7 tysięcy złotych, że z kopert się zwróciło na rosół. To ile ten rosół kosztował? Weselny.
To ile oni podali? 1000 litrów?
No właśnie, no. Na czym oni to gotowali? Na truflach?
80 osób, 7000.
No to wychodzi z prawie stówka za...
Stówka za jedną porcję rosołu.
No.
Ludzie to mają rozmach, powiem ci.
No chyba, że przez całe wesele od początku do wieczora podawali rosół. A goście wiedzieli, dlatego dali tak mało do koperty. Bo ci młodzi się żalili, tam było 20 złotych w kopercie, wiesz.
No to tak. I nie było może pasztecików i barszczu, tylko rosół.
Trzy pięćdziesiątki. No. Ale to też jest dobre, bo to potem możesz, wiesz, ma się moc po rosolu.
Bo rosół jest dobry. No.
Po rosołu.
Ale źle się dzieje na świecie. Źle się dzieje na świecie. Teraz informacje ze świata.
Jeszcze gorzej niż w Polsce z rosołem?
Tak. Matka pewnego Brytyjczyka urodziła mu dziecko z komórki jajowej pochodzącej od anonimowej dawczyni.
Aha, aha.
Czyli w efekcie urodzone dziecko, jak pisze internet, jest bratem własnego ojca.
Dziecko jest bratem własnego ojca, ale jednocześnie jest też dzieckiem swojego ojca.
Tak.
Czyli de facto jest dzieckiem swojego brata.
Z kolei dla ojca jego matka jest jednocześnie babcią i mamą brata.
Tak. I twoją też.
Też.
Czyli twoja babcia z twoją mamą. Słuchajcie, jak tak dalej pójdzie, to ja się boję, że my się któregoś dnia obudzimy wszyscy jako własni wujkowie swoi, osobiści rodzeni.
No. Znaczy, każdy z wiekiem zaczyna przypominać własnego dziadka.
To też jest niebezpieczeństwo.
No tak.
Chociaż nie, ty akurat dosyć młodo wyglądasz.
Ja młodo, bo mój dziadek na starość zdziecinniał.
A widzisz.
I to dlatego.
Czyli to go odmłodziła go starość go.
No. Ale w kąciku Chihuahua w Pulsie Tygodnia teraz najsłodsza informacja, jaką dzisiaj usłyszycie.
No.
Demi Moore.
No.
Kojarzycie?
Do Demi to jest ta uwierzyć w ducha, co robiła garnki z Patrickiem Swayze.
Taka aktorka. No. Demi Moore na spacerze po lesie znalazła 3 osierocone kaczuszki, ogrzała je i zabrała ze sobą.
Ojoj. Ojoj, ojoj, oj. Kuźwa, to jest w ogóle nasz słodkometr wybiło poza skalę. Skala słodkości jest tylko...
I prasa, internet o tym pisze.
Tak, tylko teraz człowiek myślący wie, że być może gdzieś tam po lesie chodzi teraz jakaś kacza mama i płacze, ociera łzy z nad dzióbka.
3 kaczuszki. Tak.
Gdzie są moje dzieci, gdzie moje trzy kaczuszki, kto je widział?
Gdzie one są, ach gdzie?
Gdzie? Dokładnie.
Więc słuchaj kaczka, twoje dzieci ma Demi Moore.
Aj, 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 aj. Dokładnie.
Jakoś się musicie dogadać.
No.
No. Dlaczego o tym mówimy?
No dlaczego?
Bo wyobraźcie sobie, że te 3 kaczuszki to Polska.
Ojczyzna nasza. Albo nie, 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 nie.
No dobra, nie. Nie, 3 kaczuszki, nie, dobra, nie, tego nie było.
Zmienię temat. Patrycja Pająk. Cytuję. Chudnie, bo pije ocet.
Bawi się w stan wojenny, tak?
<laughs> Nie.
Nie, znaczy nie, ja wiem, co to jest ocet.
No, ja wiem, co to jest stan wojenny.
A co to jest Patrycja Pająk?
Kto to jest? Patrycja to jest...
Kto to jest właśnie, znaczy, co to jest pająk, wiem, ale kto to jest Patrycja Pająk?
Nie, ja sprawdziłem to.
Nie.
Bo różne są Patrycje. Kosiarkiewicz, Markowska.
Tak, Markowska na przykład.
Ja sprawdziłem. Pani Patrycja Pająk to jest celebrytka.
Aha.
I ona swego czasu była znana z tego i tak zaistniała, że zakochany w niej policjant, podobno tak pisze internet, brał łapówki i z tych łapówek ufundował jej ogromny biust.
Tak internet pisze?
Taki naprawdę taki.
O ludzie.
I gdy go rzuciła pani Patrycja tego policjanta, to on jej kazał oddawać.
Co?
Mówił, oddawaj implanty, że biust ma zostać.
Aha.
I tak, i ona w końcu mu tam oddała podobno.
U niego.
Wyjęła te implanty i zwróciła, że dużo, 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 dużo.
Dużo piękna jest w tej historii, aż by się człowiek octu napił.
Te.
Czego nas to uczy? Wyobraźcie sobie, że ten ocet to Polska. <laughs> Nie.
<laughs> Że te piersi to...
Dobra, ej, ale mam jeszcze jedno taki Z pogranicza Chihuahuy i sportu news.
Nie. No.
Szwedzki zawodnik MMA Anton Turkalj znokautował przeciwnika w 13 sekundzie. To jest rekord walk Brave CF50.
13 sekund to trwało.
I tuż po ostatnim ciosie gwałtownie wybiegł z klatki oktagonu. Wszyscy, wiesz, zdjęcia, brawa, coś tam.
Mhm. Widziałem to. Widziałem, jakby biegł na setkę.
I pytany przez dziennikarza o tę nietypową reakcję wyznał, że, cytuję, musiałem się wysrać.
I to jest jakiś pomysł na naszą reprezentację.
Polski.
Także pani trenerze, ktokolwiek nim będzie, pamiętajmy.
No tak, przed meczem. Śliwki, zsiadłe mleko.
Mhm. Ogórasek kiszony.
Tak. I wygramy mundial. I to nie ma znaczenia. Z probierzem, bez probierza, z lewym, bez lewego, z Grosickim, bez Grosickiego.
Tak, bo to... Nasi będą kończyć spotkania w pierwszej połowie.
Tak. I jakby będzie już 7-0 i schodzą po prostu.
Tylko to i toje muszą być tak no o rzut beretem od boiska. Najlepiej 11.
Ewentualnie na ławce, przy ławce rezerwowych.
<laughs> Natomiast słuchajcie, teraz jeszcze coś na koniec, żebyście coś wynieśli z tego odcinka.
Mhm.
Jakieś takie praktyczne porady.
Tak.
Otóż internet pisze tak. Wrzucam śmierdzące ścierki do miski i zasypuję to białym proszkiem.
I gościu ma normalnie miskę pełną śmierdzących ścierek i proszku. I super.
Super.
No.
Myśmy w to nie klikali, nie wiemy co było dalej, ale zainteresowanym polecamy pralkę.
Pralka jest super rozwiązaniem.
Pralka jest naprawdę, pralka to jest coś świetnego.
Też sypiesz proszek, a potem możesz z całą rodziną sobie usiąść i patrzeć, jak to fajnie wiruje.
No. To masz jak film i to nie trzeba abonamentu.
Nic.
Taki program, taki to.
Te różne programy tam są.
Tam jest woda, piana.
Tak, możesz sobie 40 minut, godzina, 2 godziny.
A jeszcze na przykład wrzucasz różne monetki i kto pierwszy zobaczy monetkę, jak ją bęben wyrzuci, na przykład dostaje punkt i se gracie.
Mhm. Tak. A jak sobie wrzucisz więcej monetek, to jeszcze możesz posłuchać. Jak poezja dla uszu.
Widzicie, jak to koi?
No, fajnie, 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 fajnie.
Boże, to jest coś.
Polecamy. My, radiowcy bez cenzury.
Tak, kończymy. Kończymy to spotkanie z nami. Teraz jeszcze na przykład jakieś hasło, po którym się będą rozpoznawać w tym tygodniu słuchacze Pulsu.
Podchodzisz do kogoś, kto wygląda na widza, słuchacza Pulsu i mówisz, też masz śmierdzące ścierki?
No. <laughs> A ten drugi odpowiada, mam. Wypierzmy je razem. Moja pralka to twój bęben. I już gdzieś co, już jest, dokładnie.
I coś się zaczyna dziać. I coś się zaczyna dziać.
Tak róbcie, tak się bawcie. Odnajdźcie się w świecie rzeczywistym.
A my zabieramy się za Puls Tygodnia dla dorosłych ekstra, dla naszych mecenasów z Patronite, dla wspierających na YouTubach, na Spotify'ach i ogólnie takie.
Tacy jesteśmy.
O czym dzisiaj?
Och, powiemy między innymi bardzo ważna informacja przydatna w wakacje, jak domowym sposobem odróżnić polskiego niedźwiedzia od słowackiego misia.
No, jest bardzo ważne, przydaje się w wakacje.
To się może przydać, to jest naprawdę.
Jacek Tomkowicz i nieobecny dzisiaj Tomasz Olbratowski.
Przemysław Skowron.
No ale wiecie, Kulesza, Tusk, no to ważna.
Ojczyzna, przede wszystkim ojczyzna.
Ojczyzna. Mhm.